Cześć wszystkim! W dzisiejszym odcinku pokażemy, jak robimy korpusy wielkopolskie ze styroduru z drewnianymi wręgami. Krok po kroku pokażemy cały etap powstawania korpusu. Zapraszamy! Robiąc korpus wielkopolski potrzebujemy cztery identyczne elementy o wymiarach dwadzieścia cztery centymetry na czterdzieści i pół centymetra. Z takiej płyty wyjdzie nam sześć takich elementów oraz trzy elementy na pół nadstawkę. Styrodur tniemy na pile. Pocięte już gotowe elementy styroduru sklejamy klejem do drewna i skręcamy wkrętami siedem centymetrów. Z takich desek o grubości dwa centymetry docinamy kantówki trzy na dwa. Z kantówek docinamy wręgi. Kantówki przecinamy na odpowiednią długość z odpowiednim kątem. Przyklejamy do naszego styrodurowego korpusu i przykręcamy wkrętami.
Korpusy są gotowe. Jak zauważyliście, ich wykonanie jest łatwe, proste, przede wszystkim tanie. Styrodur jest tanim materiałem, bardzo łatwym w obróbce. Dobrze tnie się na pile, łatwo zaokrągla się papierem ściernym brzegi. Zabezpiecza przed uszkodzeniami w czasie pracy. Co do miękkości tego materiału, jest troszkę miększy niż dostępne na rynku ule styropianowe, ale myślę, że nie będzie aż takim wielkim problemem to. Co do zgryzania, można zabezpieczyć klejem polimerowym od środka, ale wytestujemy to w sezonie, czy w ogóle potrzebne jest to malowanie od środka, czy w ogóle pszczoły to zgryzają. Niektórzy twierdzą, że zgryzają, niektórzy, że nie. Przekonamy się sami. Niedługo będzie film, na którym zaprezentujemy powałkę, dennicę i daszek, bardzo proste w wykonaniu. Zapraszam. Dziękuję za obejrzenie. Do zobaczenia.